Chociażby idąc po wawrzyny sław i po mądrość nie mającą granic, ten u stóp stopni pomnika swego, ten u stopni pomnika swego się zatrzyma i z goryczą pojrzy ku domowi. Naród jest po Kościele najważniejszą formą zrzeszenia. A więc widzimy, bo z jednej strony ludzie zapominają o ojczyźnie, pozostawiają ojczyznę, wyjeżdżając za chlebem, jak to mówimy, no żeby mieć lepszą pracę, lepiej zarabiać, a z drugiej strony, co zdolniejsi, liczą na to, że zrobią karierę. No ale właśnie to jest ten moment. Ojczyzna jest to obowiązek każdego, kto do tej ojczyzny należy, niezależnie od tego, jak jego losy się potoczą. W związku z tym on nie może odciąć się od ojczyzny, bo on się nie odetnie. To tak jakby się chciał odciąć od swoich rodziców. Nie odetnie się. A czyha na niego właśnie ten, ten, jakby to powiedzieć, ten, czyha na niego sumienie, kiedy już będzie starszy. No już nazarabiał się, już sławę zdobył. To wszystko odeszło, minęło i nagle wraca do początków i widzi, że z czegoś się nie wywiązał. I dlatego wielcy Polacy, którzy, tak jak Ignacy Jan Paderewski, oni przecież większość życia spędzili na obczyźnie, ale myśl o Polsce i o tym, jak jej mogą służyć poprzez swoją pracę i swoją sławę za granicą, towarzyszyła im nieustannie. I na tym polega różnica klas. Proszę Państwa, jest tak wiele cudownych myśli w tym, co pisał Norwid, a wiemy, to nie było takiego sobie pisanie. On to pisał własną myślą i krwią. To nie tak tylko, że sobie układał wiersze do rymu. Tylko to, to była ciężka praca człowieka niezwykle inteligentnego, wrażliwego i prawego. I prawego. I dlatego dla nas, gdy formujemy się, gdy szukamy pewnych odniesień lub wzorów, gdy kształcimy dzieci czy wnuki, my musimy szukać wzorów naszych i najwyższych. Jednym z nich właśnie jest, jest naród, jest Norwid. Jest Norwid, który bardzo bolał również nad tym, jakim narodem się stajemy, jak się staczamy. Mówił, że Polska jest ostatnie na globie społeczeństwo, a pierwszy na planecie naród.
Na planecie pierwszy naród. Wtedy, ale to mamy, to mamy połowę dziewiętnastego wieku, jak to się pozmieniało wszystko. Ale jeszcze naród, dlatego że naród się wyraża poprzez kulturę. Tak wielka kultura. Wiecie Państwo, jak się boją naszej kultury na wschodzie? Boją się, bo jest za atrakcyjna. Boją się po prostu. Boją się polskiego języka. Boją się polskiej literatury. Boją się. Dlatego idzie taka straszna walka tak zwanych mniejszości polskich o to, żeby chociaż szkołę mieć. Boją się. Ona jest za atrakcyjna. To jest tak bogata i wielka kultura, że teraz próbują w Polsce również odciąć pokolenia od własnej kultury. Zasypują jakąś mierzwą taką byle czym, albo antykulturą, albo bełkotem, albo bluźnierstwami, żeby tylko dziecko nie znało Kochanowskiego, Mickiewicza, Słowackiego, Krasińskiego, Wyspiańskiego, Żeromskiego, żeby tego nic nie było. Tylko żeby byli zboczeńcy, bandyci, schizofrenicy. O, to jest wtedy wielka sztuka. I wtedy idziemy do teatru i widzimy, jak latają na golasa. Ale sztuka, naprawdę. To jest dopiero geniusz. Geniusz. Macie Państwo gdzie pójść do teatru, żeby zobaczyć klasycznie wystawione Dziady, Wyzwolenie, Balladynę? Macie Państwo gdzie w Warszawie? Ja, ja nie mam. Ja nie mam. Gdzieś jeszcze na tak zwanej prowincji jeszcze niektóre teatry ocalały, ale w zasadniczo nie ma, no młode pokolenia nie mają, bo jeszcze za komuny można było oglądać. Ja wiem, moi rodzice są aktorami, więc to jeszcze, to jeszcze było. Ta ingerencja ideologii nie była zbyt duża, bo, bo teatr nie, nie był kulturą masową. A teraz, ponieważ chodzi o to, żeby nie było elit, a z drugiej strony, żeby młode pokolenia nie, nie, za, nie zassały wielkości kultury polskiej, to po prostu ją się eliminuje. Norwid zwrócił uwagę na to, że Polacy nie szanują ludzi utalentowanych. I to jest grzech przeciwko Duchowi Świętemu. Nie szanują. A w sukurs idą ci, którzy chcą, żebyśmy nie mieli elit. Zwróćcie Państwo uwagę, ilu Polacy są bardzo utalentowani, ale co kto zdolniejszy wyjeżdża za granicę. Gdzie na przykład, czy w Polsce pracują i występują dwaj ostatnio jakby najwięksi wirtuozi fortepianu, czyli Zimmerman i Blechacz. Gdzie oni są? Czy oni są, grają dla nas? No nie grają. Dlaczego nie grają? A, a cała historia z Bogną Sokorską. Na pewno znacie Państwo z Bogną Sokorską. No to głos fenomenalny po prostu. To to obłęd, Słowik Warszawy. To ona w zasadzie stąd musiała wyjechać.
Nie, nie śpiewała dla nas. I tak po kolei. A więc znowu jest to wielkie zadanie, żeby jeżeli trafi się ktoś utalentowany w rodzinie, to żeby robić wszystko, żeby ten człowiek mógł się rozwijać i żeby miał potwierdzenie, że to, co robi, jest słuszne. Bo człowiek musi mieć potwierdzenie, on sam siebie nie oceni. Musi mieć. I teraz są pułapki, bo są, czy w strukturze administracyjnej, czy dydaktycznej, są różni ludzie i oni mogą mieć różne zamysły. I jak zobaczą, że zdolny, to przetrzymać go trochę bez rozwoju i potem on już, już to... Za... Bo talenty nie, nierozwijane poprzez pracę gasną. Trzeba o tym pamiętać. Dlatego należy, żeby talent się rozwinął, trzeba pod, podsycać, cały czas podsycać i osiągnie jakiś poziom. Jeśli nawet nie będzie najwyższy, to ten najwyższy będzie dzięki temu, że ten był wysoki. I to jedno, a ci, co są niżej, mogą wtedy korzystać z tego, co swoje, bo to są nasi, prawda? Więc to jest, to jest taka, taka metoda. I na to zwrócił uwagę Norwid, że jakiś jest taka, taka dziwna albo obojętność, albo nawet zawiść, która powoduje, że, że talenty mają, mają no, duże problemy. Jeśli chodzi już na koniec, bo to też nas dotyczy, o emigrację. Początkowo Norwid miał więcej zapału do emigracji. Uważał, że, że na emigracji Polacy mogą wypełniać swoją misję, mogą służyć Polsce w obrębie jednego i całego narodu. Miał projekty wielkie z tym związane, czyli, czyli coś takiego, że, no bo wiadomo, no w Polsce nie byli dlatego, że przy takiej postawie i moralnej, i politycznej, i artystycznej, no to by skończył na Syberii, jakby przeżył. Więc to, to nie była kwestia wyjazdu tak sobie. Ale z drugiej strony postrzegał ograniczenia i niebezpieczeństwa, jakie niesie ze sobą emigracja. Na koniec, tuż przed, tuż przed, zanim trafił do tego domu świętego Kazimierza, pisał: Emigracja obdarła mnie ze wszystkiego. Z młodości, z sił, z przyjaciół osobistych, z ceny, prawie z nazwiska i godności nazwy dziadów moich. Gdyby dlaczego? Nie dziwiłbym się i poważałbym, ale dla niczego. Bo nic nie zrobili. Nic a nic.
Więc jest to akt jakiejś rozpaczy. Właściwie gdyby nie twórczość, to zmarnowanego życia. Ale widać właśnie, że człowiek jest takim fenomenem przedziwnym, że nawet w najgorszych warunkach, w momencie, kiedy jego myśl się budzi, wrażliwość rozwija, to może dać wyraz swojej sytuacji w postaci dzieł kultury, które, jakby to powiedzieć, one przywracają rangę jego człowieczeństwu, a stają się jakimś pokarmem dla innych. I taką przestrogą, ale równocześnie takim skarbem dla nas jako Polaków jest Cyprian Kamil Norwid. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy, panie profesorze. Przypominam, że leżą jeszcze książki i można kupić książki pana profesora. I jeszcze apel do